Witam wszystkich na kanale Stalowa Bagieta. Z myślą o widzach, którym nie będzie chciało się zostawać do końca, materiał zacznę od szybkiego ostrzeżenia. Jest ono zarazem głównym moim przesłaniem z dzisiaj. Nie wysyłajcie pieniędzy blikiem Konradowi Staniczkowi, który oferuje oddanie dwukrotności kwoty. Zgłaszają się do mnie osoby, które zostały oszukane. Jednym z najważniejszych elementów prowadzenia kanału są interakcje z widzami. Sporą część swojego dnia poświęcam na przyglądanie się dyskusjom w sekcjach komentarzy. Sprawdzam je we wszystkich social mediach, które prowadzę. Do tego dochodzi najciekawszy element, którym jest czytanie waszych maili. I tu po raz kolejny chciałbym wam podziękować za całą aktywność. Jest to bardzo budujące, ponieważ to wasze zaangażowanie w znacznym stopniu sugeruje mi, jaki content powinien pojawiać się na kanale. Niektóre maile dotyczą rzekomego istnienia różnych procederów związanych z branżą. Rozstrzał tematów jest ogromny, natomiast wydaje mi się, że dostawałem już prywatne wiadomości na temat większości firm działających na naszym rynku oraz o większości polskich influencerów. Naturalnie sporo jest maili z przysłowiowym uprzejmie donoszę. Niemniej każdą informację weryfikuję tak dobrze, jak tylko potrafię. I trafiają się przypadki jak na przykład ten, które zasługują na przygotowanie o nim osobnego materiału. W ostatnim czasie jeden z Was poinformował mnie, że został oszukany na drobną kwotę pieniędzy przez Konrada Staniczka. Tego samego, o którym gdzieś na początku tego roku nagrałem nawet osobny materiał. I pewnie nie mieszałbym się w to, gdyby nie fakt, że nie wygląda to na jednorazowy przypadek. A jeszcze niedawno jego TikToki osiągały imponujące zasięgi i ilości polubień. Szybko zyskał sporą ilość followersów oraz trafił pod mój osobisty radar. Jego potencjał wydawał się być przy tym przynajmniej na poziomie jego formy. A prezentował się bardzo dobrze niezależnie od sezonu. Czy to podczas masy, kiedy to dobił na wadze do dziewięćdziesięciu trzech kilogramów, czy to podczas redukcji, kiedy w pewnym momencie według mnie przypominał trochę sylwetką A J'a. Mój materiał o nim dotyczył przede wszystkim tego, ile masy mięśniowej można stracić, kontynuując redukcję na bardzo niskim stopniu docięcia. A ten dociął się dosłownie do kości. Wnioskując po ilości TikToków, w których reklamował prowadzenie czy plany treningowe, chyba dobrze wykorzystał tamten czas. Utrzymywanie siedmiu do ośmiu procent zawartości tkanki tłuszczowej jest zadaniem bardzo wycieńczającym. Organizm prosi się o kalorie na wiele sposobów. Spada poziom energii, motywacji do robienia czegokolwiek, a jedzenie, zwłaszcza to przetworzone, bogate w tłuszcz i cukier, mózg uznaje za wybitnie atrakcyjne. Wtedy zaliczył krótką przerwę od ćwiczeń i odpuścił trzymanie diety. Jego forma spadła drastycznie, co zeszło się w czasie z dość znacznym spadkiem popularności. Kolejne TikToki nie zyskiwały już tych samych zasięgów, czego nie udało mu się odbudować nawet do dziś.
Czy to skłoniło go do wyciągania pieniędzy od ludzi, którzy do niedawna byli w stanie płacić mu za porady? Pod każdym względem, zarówno kwot, jak i sposobu, dzisiejszą działalność Staniczka można określić najwyżej mianem żałosnej. Jakiś czas temu Staniczek zaczął informować fanów o fakcie zostania pobitym, w wyniku czego miał doznać wstrząsu mózgu. Miał również nie posiadać w tamtej chwili ubezpieczenia zdrowotnego, stąd wystosował do fanów prośbę o zapomogę finansową. Zebrane środki miały pokryć koszty leczenia. Nie wiem, czy przedstawił wówczas jakiekolwiek dowody na powstanie urazu. TikTok, w którym prezentuje swoją twarz po całym zajściu, przynajmniej dla mnie wygląda bardziej jak przechwałka niż relacja osoby faktycznie pobitej ze wstrząsem mózgu. Nie zamierzam jednak z tym polemizować, ani z tym, że być może nie miał ubezpieczenia i faktycznie mógł zbierać na leczenie. Obydwie informacje mogą być prawdziwe. Jeden z Was informuje dalej, że sytuacja zaczęła powtarzać się notorycznie, a z czasem prośba o pomoc przyjęła postać oferty dla fanów na szybki zarobek. I co sam zresztą sprawdziłem, w takiej formie trwa to do dziś. Staniczek prosi o wysłanie blika na określoną drobną kwotę i obiecuje zwrot jej dwukrotności. I najwyraźniej nie zawsze dotrzymuje słowa. Na to oszustwo dało się nabrać przynajmniej kilku chłopaków. Po przesłaniu blika mieli czekać do konkretnej godziny na zwrot kasy powiększonej o zarobek. Niestety zamiast profitów otrzymywali od niego bloka. I chociaż nie każdy był zainteresowany udostępnieniem screenów, to te kilka zgłoszeń było dla mnie wystarczająco opiniotwórcze, by zainteresować się tematem już na poważnie. A Staniczkowi najwyraźniej słowa wiarygodność czy opiniotwórczość również zaczęły chodzić po głowie. Szkoda, że w trochę innym kontekście. Bo w celu uwiarygodnienia się wrzucał screeny, nazwę to zadowolonego klienta. Ciekawa taktyka, niejako sugerująca, że sama oferta i słowo Konrada przestało w pewnym momencie wystarczać. Niemniej sam na tamtym jeszcze etapie nie byłem całkowicie pewny, czy dzisiejszy materiał w ogóle powstanie. Nie mam przecież dostępu do historii rachunku chłopaków, a screeny mogły być spreparowane. Nie pozostało mi zatem nic innego, jak osobiście spróbować szansy na szybki hajs z Konradem Staniczkiem. Zaangażowałem w to osobę z mojego otoczenia i razem wysłaliśmy mu blika. Jak możecie się domyślać, nie doczekaliśmy się ani zwrotu, ani zysku. A jakiekolwiek możliwości skontaktowania się w tej sprawie ze Staniczkiem zostały przez niego zablokowane.
Rzeczywiście, może nie wszystko wyszło tak jak należy, ale to da się naprawić. Zaraz przyjdą dziewczyny i ubijemy ten interes.
Całą sytuację nazwałbym ogólnie żałosną. Przez moment nawet zastanawiałem się, czy babranie się w oszustwach po dwie dychy warte jest mojego zaangażowania, bo smutno patrzy się na osobę, której najpierw udało się zbudować pewną bazę ludzi szczerze sobą zainteresowanych, z realną szansą na zbudowanie fajnej kariery, która dosłownie rozmienia swoje dobre imię na drobne.
Bo nawet jeśli zdecydował się pójść w inną stronę, nikt nie miałby o to pretensji. Nawet gdyby skończył na przysłowiowym kierowniku poratuj dwie dyszki, sprawa umarłaby razem z ostatnimi wyświetleniami jego TikToka. Sam chciałbym tutaj zaznaczyć, że nie jest moją intencją bawienie się w windykatora. Jak sami widzicie, kwoty nie są duże, stąd większość i tak pewnie machnęłaby na nie ręką. Widocznie z takiego założenia wyszedł też Staniczek, że o dwie dyszki nikt nie będzie się pruć, a piechotą przecież nie chodzą. Być może też trafili się szczęśliwcy, którym realnie zwrócił obiecaną dwukrotność. Jeśli tak było, to gratuluję im szybkiego zysku i życzę sukcesu w przyszłości. Jednak problem polega na tym, że przynajmniej kilka osób zostało oszukanych. I nie chodzi o te dwie dyszki, a o sam fakt oszustwa, które w Polsce ściga się z urzędu. I choć nie jestem specjalistą od prawa, to wydaje mi się, że przekręt Staniczka w stu procentach kwalifikuje się właśnie pod ten paragraf. I wystarczyłoby zgłoszenie sprawy na policję, by ten poniósł konsekwencje. Artykuł dwieście osiemdziesiąty szósty Kodeksu Karnego mówi, że oszustwa podejmuje się ten, kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzenia własnym lub cudzym mieniem za pomocą wprowadzenia jej w błąd albo wyzyskania błędu lub niezdolności do należytego pojmowania przedsiębranego działania. Z tego samego artykułu ściga się między innymi emerytów, którzy działając z biedy przyklejają ceny produktów w sklepie. Od podobnych przypadków aż roi się w mediach, które podnoszą ważny problem. Za przewinienie o znacznie mniejszej szkodliwości społecznej ludzie potrafią wpakować się w realne tarapaty. O sprawie Konrada Staniczka zapomnimy pewnie po paru dniach. Najważniejsze to pamiętać, że jeśli obiecuje wam zysk za samo przesłanie mu pieniędzy, to bardzo prawdopodobne, że już ich nie odzyskacie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.